Cześć! Być może od całkiem niedawna projektujecie rozwój pracowników w formule wirtualnej i być może jesteście na tym etapie, kiedy chcielibyście zacząć rozróżniać różne formy wirtualnej pracy z grupami. Dzisiaj opowiem Wam o tym, czym różni się webinar od wirtualnych warsztatów. Nazywam się Monika Chutnik, prowadzę portal dla liderów zmian o krok do przodu kropka p l, a na co dzień pracuję w firmie ETTA Leadership and Culture. W tej firmie od kilku lat wspieramy rozwojowo zespoły pracujące wirtualnie, najczęściej w międzynarodowym. Wybrałam kilka najbardziej typowych elementów odróżniających od siebie te, te dwie formy pracy z grupą.
Kontekście.
W każdym przypadku chodzi o pracę rozwojową. Natomiast w przypadku webinaru celem jest przekazanie wiedzy, zdobycie konkretnej wiedzy na jakiś temat, coś takiego jak przeczytanie książki, posłuchanie podcastu, wysłuchanie, wzięcie udziału w webinarze. Natomiast przy wirtualnym warsztacie chodzi przede wszystkim o poćwiczenie, zdobycie umiejętności, czyli webinar ma na celu zdobycie wiedzy, na wirtualnym warsztacie ćwiczymy umiejętności. Ile osób może wziąć udział w webinarze, a ile w wirtualnym warsztacie? No cóż, w, w webinarze może wziąć udział tyle osób, na ile pozwala platforma. Ja prowadziłam webinary dla kilkuset osób. Słyszałam, że największa publiczność, z jakąś, z jaką któryś z kolegów miał do czynienia, to było około tysiąca osób. To są duże grupy. Wydaje się fantastycznie, można dużej grupie przekazać sporo wiedzy. Zdecydowanie tak, to jest bardzo duża wartość webinaru. Natomiast jeżeli chodzi o ćwiczenie umiejętności, to w przypadku wirtualnych warsztatów mamy do czynienia z liczebnością już bardziej klasycznych grup szkoleniowych. To może być w zależności od dokładnego celu warsztatu między siedem a dwadzieścia osób. No, na, to na ten temat osobna dyskusja. Jak, y, jakiej potrzebujemy technologii do tego, żeby przeprowadzić webinar, a do tego, żeby przeprowadzić wirtualne warsztaty? W przypadku webinaru wystarczy nam jedna duża sala. Uczestnicy w ogóle nie potrzebują mikrofonów, ponieważ w formule webinarze, webinarowej mikrofony muszą być wyłączone. Nadaje tylko i wyłącznie speaker. W przypadku wirtualnego warsztatu przydadzą się nam już nie tylko mikrofony dla uczestników, przydadzą nam się także kamerki dla uczestników, Przyda, przyda nam się także taka technologia przeprowadzenia tego warsztatu, gdzie jest możliwość dzielenia tej grupy szkoleniowej na mniejsze grupy warsztatowe, tak jak się normalnie pracuje na sali szkoleniowej w podgrupach. Tak samo w wirtualnej sali szkoleniowej uczestnicy pracują w podgrupach, dzieląc się doświadczeniami, rozwiązując zadania, dzieląc się dobrymi praktykami albo ćwicząc nowo nabywane umiejętności. W przypadku webinaru interakcja z grupą jest niska. Oczywiście zawsze można zapodać jakąś ankietę, pytanie na czacie. Interakcja nie jest zablokowana, natomiast ona jest taka dosyć mocno jednostronna, jest to komunikat od strony osoby nadającej.
W przypadku wirtualnych warsztatów całkowicie mamy inną sytuację. Tutaj jest interakcja bardzo wysoka. Niektórzy mówią, że nawet raz na pięć, raz na siedem minut uczestnicy potrzebują być angażowani do działania po to, żeby utrzymali maksymalną koncentrację na tym, czego na tym warsztacie się de facto uczą. Czyli za co pięć, co siedem minut potrzebują być angażowani w nowe działanie, w nowe ćwiczenie, w nowy komentarz, w nową ankietę, w nowe wypowiedzenie się, w nowe zabranie głosu, w nowe określenie swojego statusu i tak dalej. O tym osobny temat. I teraz, co to oznacza udana sesja? Udana sesja webinarowa to taka, gdzie zyskasz dużo konkretnej wiedzy, jest mięsiście, jest konkretnie, było tak, że dowiedziałeś się czegoś konkretnego. Natomiast udany wirtualny warsztat to sesja, gdzie przećwiczyłeś umiejętności, gdzie dowiedziałeś się od innych, co oni robią, gdzie wypracowaliście razem najlepsze praktyki. Czujecie tą różnicę? No i wreszcie, jak planować liczbę sesji? W przypadku sesji webinarowych, w zależności od tematu, może Wam wystarczyć jedna, możecie też iść serią sesji webinarowych, oczywiście jeżeli jest taka potrzeba lub taka wola w organizacji. W przypadku wirtualnego warsztatu oczywiście można obyć się jednym wirtualnym warsztatem, natomiast największą wartość daje cykl wirtualnych warsztatów ułożonych w program rozwojowy, który pomiędzy warsztatami proponuje czy zaprasza uczestników do różnych dodatkowych aktywności, czy to zapoznania się z jakimś materiałem merytorycznym, prze-, przećwiczenia czegoś w praktyce, na przykład z członkami swojego zespołu, sięgnięcia po dodatkowe zasoby, wypracowania czegoś osobiście i tak dalej. W tym krótkim nagraniu przedstawiłam Wam największe, najważniejsze różnice pomiędzy webinarem a wirtualnym warsztatem. Mam nadzieję, że teraz obie te formy pracy są dla Was o wiele bardziej klarowne i że teraz lepiej będziecie mogli planować formy pracy rozwojowej z Waszymi grupami w formule wirtualnej. Jeżeli mielibyście chęć przeprowadzić w Waszej firmie udane webinary lub efektywne szkolenia online, serdecznie zapraszam do kontaktu w w w kropka etta consult kropka p l lub o krok do przodu kropka p l. Trzymam kciuki za Wasze wirtualne doświadczenia. Trzymam kciuki.